Moi drodzy, dzisiaj mamy czwartek i ostatnie decydujące 6 godzin na to, żeby rzutem na taśmę wykonać ikony Middle lub Prime do wyboru. Dzisiaj mamy nagrody, dzisiaj mamy paczki. Mam nadzieję, że po raz kolejny uda nam się zaliczyć jakieś walkouty i po prostu uderzyć właśnie w ten player pick ikony. Czy mi się udało? Najprawdopodobniej tytuł wam to spoileruje. Nie od dziś wiadomo, że EA jest łasa na pieniążki. Wszyscy to wiemy, wszyscy jesteśmy tego świadomi, widzimy, jak to wygląda, jeśli chodzi o paczki, jeśli chodzi o to wyzwania i tak dalej. A sprawa jest taka, że obecnie to jest sytuacja jeszcze gorsza. Przez to, że ktoś z EA Sports, wewnątrz EA Sports na czarnym rynku sprzedawał karty ikon i karty toty za gotówkę. Rozumiecie? Ktoś pisze do ziomka z EA: siemanko, siemanko, chciałbym kupić kartę toty Ronaldo. Ziomek się odpowiada: okej, 1000 euro na to i na to konto. Ty przelewasz kaskę, na drugi dzień masz kartę Toty Ronaldo na swoim koncie. Tak, moi drodzy, to się naprawdę działo, a teraz mamy czwartek, mamy nagrody, nie mamy jeszcze nowego eventu, a EA usunęło karty What If z paczek. Czyli teraz jedyne, co możemy dostać, to karty Inform, Ikon oraz kart złotych. Nie wiem, czy to jest topa, czy to jest świadomy po prostu zabieg, ale w tym momencie EA naprawdę bardzo mocno dostaje na dziurę. Jak, moi drodzy, widzieliście, drużyna tygodnia wygląda w miarę obiecująco, patrząc na to, jakie są overale. Mamy tu 9-1 Casemiro, mamy tutaj takiego Kane'a, który by mi się jak najbardziej przydał. Jest w końcu Luke Shaw, za to, co gra w Manchester United, powinien już jeszcze jednego informa dostać wcześniej, ale nie dostawał, więc w tym przypadku Luke Shaw, pierwszy inform, fajna karta. Szkoda, że zaledwie tak mało overall, szkoda, że takie słabe statystyki tempa, ale liczę na to, że co najmniej jeszcze 1-2 wpadnie, to wtedy będę miał lewego obrońcę do składu z United. Mamy delikatny problem, moi drodzy, bo niestety w niedzielę, jak chciałem sobie dograć do tego G3, które zazwyczaj też staram się dogrywać, no to po prostu padł mi internet i to padł tak naprawdę ostro, że dopiero chyba o 7 rano wrócił, więc nie byłem w stanie dograć z bilansem bodajże 11-1. Mamy tutaj Mistrzostwa Ultimate Team, jak wspominałem, Silver 1 to jest to, co udało nam się zdobyć. Zaledwie jeden player pick, liczyłem na dwa przez to, że właśnie teraz będę starał się uderzać w paczkę z ikoną, znaczy z piki z ikoną do wyboru. Okej, ale nie ma co przedłużać, zobaczmy, co będzie w pierwszym player picku. <laughs> Okej, nie było tematu. Ja tu bardzo mocno liczę na nagrody za Division Rivals. Nie wiem, czy udało mi się utrzymać, bo w tym tygodniu widziałem, że bardzo dużo punktów było potrzebnych na to, żeby utrzymać się w randze pierwszej, w lidze pierwszej, czyli po dwie paczki Ultimate, ale zobaczmy, czy będzie tutaj mega paczka i mega paczka Ultimate razy dwa. Niewymienne oczywiście, ja tutaj biorę w tym przypadku opcję numer 3. Udało mi się utrzymać rangę pierwszą, więc klasa to jest drugi tydzień z rzędu, kiedy będziemy otwierać dwie paczki Ultimate i jak też wspominałem, będziemy tutaj liczyć na to, żeby wypadły jakieś fajne walkouty, przez to, że staram się zrobić właśnie ikonę do wyboru. Jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze, mimo tego Silverka 1 i mimo tego słabego piku mamy na pewno bardzo fajną szansę na to, żeby tutaj po prostu sobie uderzyć w tą ikonę. Może za chwilę, jak dobre paczki nam rzuci. Mamy tak, dużą złotą paczkę piłkarzy premium. To jest paczka, w sumie nawet nie wiem za ile. Zobaczmy, co ciekawego nam daje za ten Silver 1, czy może jakieś walkouty nam rzuci. Pierwsza bez walkoutu, ale są ekrany, więc to powiedzmy może te 85 być. Francja.
Środkowy defensywny pomocnik, o, tu jest 83, Blaise Matuidi, to jest nawet dobra karta, patrząc na to, że te składy 85 też trzeba wykonać. No już później troszkę słabiej, kilka kart non-rare, które na pewno też się przydadzą do za chwilę rozbudowy 81+. 3 mega paczki, dwie paczki Ultimate oraz rzadki piłkarz 82+ oraz 83+. Otwórzmy w sumie te pojedyncze paczuszki, może tutaj akurat nam rzuci jakiś fajny walkout, to wtedy będzie już na pewno spoko droga do tego, żeby sobie uderzyć właśnie w paczkę z ikoną, ale jednak nie. Hiszpania, napastnik. Villarreal to z 84 czy 8-3? 8-3. Gerard Moreno zaledwie. Słabiutko, zaledwie jeden punkt wyżej niż tutaj najniższy możliwy overall. Zobaczmy paczkę 83+. Może rzuci nam tutaj jakimś walkoutem. Bez walkoutu po raz kolejny. Ajajaj. Niemcy. Bramkarz. To jest po raz kolejny, to jest najniższy overall, bo to jest 83 zaledwie. No to widzicie, że te paczuszki to takie niezbyt łaskawe były. No szkoda w sumie, no szkoda. Liczyłem na te paczki, specjalnie zrobiłem pod to, żeby może tutaj jakieś karty klepnąć jakieś o wyższym overallu. Ale teraz przejdziemy do tych paczek takich najlepszych teoretycznie, mega paczki oraz paczki Ultimate przed nami do otwarcia. Bez walkoutu po raz kolejny i bez ekranów. No to <laughs> nieźle. Druga mega paczka, moi drodzy. Zobaczmy, no dajcie jakiś walkout, że są ekrany, więc chociaż tyle dobrego. Ale na pewno tutaj to jest 80... ile? FC Barcelona to jest 8-4? 8-5! 8-5 Iwan Rakitic chciałem powiedzieć. To jest Miralem Pjanic, to jest jak najbardziej dobry overall, czyli taki w sumie najwyższy brak walkoutu, jaki jest możliwy, do tego karta 83 jest w miarę okej, ten 1,85 jak najbardziej się przyda. Ostatnia mega paczka, może jakiś walkout, taki kurde rozchodniaczek, że tak powiem. Zobaczmy, czy nam tutaj rozchodniaczka da bez walkoutu i bez ekranów. O Jezus. Naprawdę niezłe te mega paczki były. Znowu mamy dwie paczki Ultimate, drugi tydzień z rzędu. Ostatnio, z tego co się orientuję, nawet nie było walkoutu, więc ja się też tutaj nie będę napalać na to, żeby coś naprawdę ciekawego poleciało, ale jakby poleciało, to byłbym na pewno mega mocno zadowolony. Holandia, środkowy obrońca i to jest Matias. Ja myślę, że to jest Delikta, to jest jednak De Vrij 84. No takie karty jak najbardziej też są ok, tylko że tutaj gdyby takich kart było, nie wiem, z 4, 5, to byłoby ok pod to SBC 85+, ale jak to będzie 1,84, a później wszystko 82 i w dół, no to ja z tej paczki no niestety nic nie wykręcę. 8,4, 8,3, 8,2. Sami, moi drodzy, widzicie, co w tych paczkach się dzieje po prostu. Sami widzicie, co się dzieje w tych paczkach. Zresztą, moi drodzy, większość z nas teraz dostała te paczki za aktywność w FIFA, czyli za logowanie od premierki. Z tego, co ja orientuję, większość z nas miała te paczki Ultimate. Pochwalcie się w komentarzach, co ciekawego wam z tego wypadło, a ja teraz otworzę paczkę ostatnią Ultimate i będę starał się ułożyć to SBC właśnie z ikoną Do wyboru i zobaczmy, tutaj mamy walkout pierwszy. Włochy. Środkowy pomocnik to jest Paris Saint-Germain Marco Verratti 86. Zaledwie, ale to jest walkout, więc jak najbardziej jest ok. Teraz pytanie, czy nam coś jeszcze rzuci. Oprócz tego jednego marnego walkoutu 8-4, 8-2. Zobaczcie, że te po prostu karty są naprawdę o bardzo niskich overallach, patrząc na to, jaka jest jakość paczki obecnie. Ratunkiem dla nas chyba jeszcze będzie tutaj ten player pick 81+, nie, czy on jeszcze jest, czy nie. Żeby troszkę, że tak powiem, zbliżyć się do tej ikony, zrobiłem 10 rozbudów 81+. Mamy tutaj dwóch piłkarzy, co prawda nie jest to player pick, bo ja jakoś tak bardziej wolę. Zresztą widzieliście na poprzednich odcinkach, że tam z tych pików naprawdę leciały niesamowite karty, ale otwórzmy to, liczmy na to, że polecą jakieś walkouty i gdzieś troszkę delikatnie zbliżymy się właśnie do tej paczki z ikoną do wyboru. Okej, zobaczmy, kolejna paczka przed nami, znowu bez walkoutu, ale teraz są ekrany, więc teoretycznie jest ok. Francja, bramkarz i jest to Olympique Marsylia 83, Steve Mandanda. Dlatego właśnie też mówię, że wolę jakoś te player picki, bo w pikach są trzy karty i możesz wybrać tą jedną najwyższą overall. Zazwyczaj też tak wyglądało, że te overale były troszkę chyba lepsze, ale zobaczmy, no dajmy szansę tym paczkom przede wszystkim, bo tutaj nie wiadomo też, jak to wszystko będzie wyglądało. Może teraz poleci mi walkout i zamknę pysk po prostu odnośnie tych paczek, a może nie poleci nic i będę tylko zawiedziony. O, Chelsea, Hakim Ziyech to jest 85? Tak, to jest 85, okej. Okej, dobra, no i takie karty jak najbardziej ja tutaj rozumiem. Powiem szczerze, naprawdę, jakoś te piki bardziej mnie przekonywały. Tam na 10 pików co najmniej, nie wiem, z 3 były dobre, a tutaj tak na dobrą sprawę tylko 1,85 Hakim Ziyech i oprócz tego długo, długo nic. Ostatnia paczka bez walkoutu znowu. No niestety. Niestety te paczki to nie było nic wybitnego, powiem szczerze. Okej, moi drodzy, postanowię postawić wszystko na jedną kartę. Przepalam skład właśnie 87, więc na pewno tą ikonę dzisiaj zrobimy. Najwyżej będę musiał po prostu sprzedać jakąś kartę ze składu, żeby dołożyć do składu 85, ale tak przepalamy i zobaczymy, co ciekawego uda się po prostu wypakować. Zobaczmy, co będzie w paczce za przepalenie składu 87. Czy będzie może... Jest walkout, okej, jak jest Czy to jest ikona? Francja? Środkowy obrońca? Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Co? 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 Co jest? Ja pierdzielę, o Boże! Ja pierdzielę, mi się w głowie zakręciło. O Jezus! O Jezus! Boże! Czekajcie, moi drodzy, muszę się po prostu chwilę przejść. Jezu, jak mi serce bije. Zobaczmy, po ile on chodzi. Ile kosztuje obecnie Marcel Desailly w najtańszej możliwej wersji. 2 miliony... 2 750 nie ma. <laughs> Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, moi drodzy, to jest ten moment, kiedy wy musicie kliknąć łapkę w górę. 2770 kosztuje najtańszy Marcel Desailly. Najtańszy Marcel... No, Boże, aż mi się język plącze. Najtańszy Marcel Desailly obecnie kosztuje 2 770 000 końców. Patrzcie, patrzcie na to, ne? Patrz na moją rękę, ja pierdzielę, co tu się dzieje, byku, byku, chłopie, co tu się dzieje? Co tu się wyprawia, ne? Ja pierdzielę, gościu! Gościu, <laughs> dwa! Moi drodzy, wiecie co, ja muszę po prostu, ja muszę ochłonąć, nie dam rady zrobić tego pika przynajmniej teraz, naprawdę, ja muszę ochłonąć, bo... Jezus, <laughs> co tu się... Moi drodzy, za taki odcinek należy się łapkę w górę, naprawdę, należy się łapkę w górę, musisz to po prostu zrobić. Kliknij tę łapkę w górę teraz. Przebijmy 5000. Ostatnio 5000 jeszcze nie przebiliśmy, ale to jest ten moment, kiedy musisz to po prostu zrobić. Kliknij to, kliknij i zostaw łapkę w górę, a ja teraz naprawdę muszę ochłonąć, bo to jest po prostu jakieś przegięcie, serio.